Oblicz wyrazy od czwartego do ósmego ciągu geometrycznego. W takim razie w podpunkcie A mamy podany pierwszy wyraz i iloraz. W takim razie nasze a n to będzie równe trzy razy dwa do potęgi n minus jeden. Obliczamy czwarty wyraz naszego ciągu, to jest trzy razy dwa do potęgi cztery minus jeden, czyli mamy trzy razy osiem, to jest równe dwadzieścia cztery. Piąty wyraz naszego ciągu to będzie trzy razy dwa do potęgi pięć minus jeden, to jest równe trzy, mamy do potęgi czwartej, czyli będziemy mieli razy szesnaście, to jest równe czterdzieści osiem. Szósty wyraz naszego ciągu trzy razy dwa do potęgi sześć minus jeden, czyli trzy razy trzydzieści dwa, to jest równe dziewięćdziesiąt sześć. Siódmy wyraz naszego ciągu to jest trzy razy dwa do potęgi siedem minus jeden, to jest równe trzy razy sześćdziesiąt cztery, mamy sto dziewięćdziesiąt dwa. I ósmy wyraz naszego ciągu to jest trzy razy dwa do potęgi osiem minus jeden, mamy trzy razy sto dwadzieścia osiem i to jest równe trzysta osiemdziesiąt cztery. Obliczamy w podpunkcie B, mamy podany pierwszy wyraz i iloraz, w takim razie nasze a n będzie równe minus cztery razy jedna druga do potęgi n minus jeden. Czwarty wyraz w takim razie to jest minus cztery razy jedna druga, mamy do potęgi cztery minus jeden, to jest równe minus cztery razy jedna ósma i będziemy mieli minus jedna drugą. Piąty wyraz naszego ciągu minus cztery razy jedna druga do potęgi pięć minus jeden to jest równe minus cztery razy jedna szesnasta i będziemy mieli minus jedna czwarta. Szósty wyraz naszego ciągu minus cztery razy jedna druga do potęgi sześć minus jeden, minus czwórkę przepisujemy razy jeden przez trzydzieści dwa, to jest minus jedna ósma. Siódmy wyraz naszego ciągu minus cztery razy jedna druga do potęgi siedem minus jeden to jest równe minus cztery razy jeden przez sześćdziesiąt cztery i będziemy mieli minus jedna szesnasta. I ósmy wyraz naszego ciągu minus cztery razy jedna druga do potęgi osiem minus jeden to jest równe minus cztery razy jeden przez sto dwadzieścia osiem to będzie równe minus jedna trzydziesta druga. W podpunkcie C Nasze a n to będzie równe sto dwadzieścia pięć razy jeden przez pięć do potęgi n minus jeden. Dlaczego? Ponieważ nasz iloraz, nie mamy podanego ilorazu, iloraz to jest trzeci wyraz przez drugi, czyli to jest pięć przez minus dwadzieścia pięć i mamy jedną piątą. Natomiast pierwszy wyraz naszego ciągu to jest drugi podzielić na iloraz, czyli mamy minus dwadzieścia pięć przez minus jedną piątą i to będzie równe minus dwadzieścia pięć razy minus pięć i to daje nam sto dwadzieścia pięć. W takim razie podstawiamy. Czwarty wyraz naszego ciągu to będzie sto dwadzieścia pięć razy minus jedna piąta do potęgi cztery minus jeden to jest równe sto dwadzieścia pięć razy minus jeden przez sto dwadzieścia pięć. Otrzymamy w takim razie minus jeden. Piąty wyraz naszego ciągu to jest sto dwadzieścia pięć razy minus jedna piąta do potęgi pięć minus jeden to jest równe sto dwadzieścia pięć razy jedna sześćset dwadzieścia pięć to jest równe po skróceniu mamy jedną piątą. Szósty wyraz naszego ciągu sto dwadzieścia pięć razy minus jedna piąta do potęgi sześć minus jeden to jest równe sto dwadzieścia pięć razy minus jeden i będziemy mieli przez trzy tysiące sto dwadzieścia pięć to jest równe minus jedna dwudziesta piąta. Siódmy wyraz naszego ciągu sto dwadzieścia pięć razy minus jedna piąta do potęgi siedem minus jeden, sto dwadzieścia pięć razy i mamy jeden przez piętnaście tysięcy sześćset dwadzieścia pięć. Otrzymamy w ten sposób jeden przez sto dwadzieścia pięć i ósmy wyraz naszego ciągu sto dwadzieścia pięć razy minus jedna piąta do potęgi osiem minus jeden to jest równe sto dwadzieścia pięć razy na minusie mamy jeden przez siedemdziesiąt osiem tysięcy sto dwadzieścia pięć. Otrzymamy w takim wypadku minus jeden przez sześćset dwadzieścia pięć.